Witam, kochani. Jest to mój pierwszy film chyba. To znaczy może trzeci, bo kiedyś tam dawno, dawno temu nagrywałem na YouTube'a. No i stało się. Stało się to, co wszyscy w koło wiedzieli. Niestety pan Tomek wrócił do kraju. Po trzyletniej emigracji, to nie była moja pierwsza emigracja, a po trzyletniej emigracji wracam do Polski. Z państwa, które się nazywa Niderlandy. Jestem kierowcą samochodu ciężarowego. Uprawiam ten zawód od 12 lat. Zjechana cała Europa. Do Holandii wyemigrowałem tylko i wyłącznie dlatego, że jestem w trakcie, można powiedzieć, remontu domu. Dom jest skończony w 70%. Może na temat domu to będziemy kiedy indziej rozmawiać, ale uważam, że nie było sensu najmniejszego tam po prostu siedzieć w tej Holandii. Aczkolwiek wspaniała firma, wspaniali ludzie, naprawdę 3 lata tam pracowałem i to była chyba taka pierwsza firma, w której naprawdę się czułem jak w gronie przyjaciół. Po prostu Holandia, to znaczy akurat może ta firma, może nie Holandia, bo ja nie chcę tu, broń Boże, Holandii chwalić. Ja akurat trafiłem do firmy, w której było tak wszystko poukładane i zapięte na ostatni guzik, że można powiedzieć, ja tam oczy otwierałem. Jak można wspaniale ułożyć plan pracy, mieć socjalnie wszystko poukładane. Życie można ułożyć, takie standardowe, spokojne życie, 10 godzin pracy i ta praca była naprawdę taka. Powiem wam tak, jak wyjeżdżałem wczoraj z Holandii, wsiadłem na fotelu i tak się zastanawiałem, czy ja naprawdę jednak dobrze robię. Przemawia do mnie to, ja zawsze wypisuję sobie na kartce z lewej strony wszystkie pozytywne, a z prawej strony wszystkie negatywne. Może to brzmi źle zabrzmi, ale to może po lewej stronie te wszystkie negatywne, a po prawej stronie te wszystkie pozytywne, żeby tutaj politycznie nie uskuteczniać tej sprawy.
Co chciałem jeszcze powiedzieć? Właśnie nie docierało do mnie jeszcze to po prostu, że ja no już to zakończyłem, że już skończyłem tą pracę i że już nie idę do tej pracy, że ja do samego, to jest, to się nigdy w życiu nie, ja jeszcze w życiu czegoś takiego nie miałem, jak mam 47 lat, jeszcze nigdy czegoś takiego nie spotkałem, że do ostatniego dnia pracowałem i nie szybko uciekłem z pracy, mam nadzieję, że wiecie, o czym mówię, tylko jeszcze siedziałem jeszcze półtorej godziny siedziałem z chłopakami, piłem kawę i żeśmy jeszcze rozmawiali i dopiero po przespanej nocy <clears throat> dopiero do mnie dotarło to, przepraszam, dniu, bo to były akurat nocne zmiany, cały czas ja pracowałem przez 3 lata na nocne zmiany, tam, do tego tam liczba godzin była 10, ale oczywiście tam idą jeszcze za tym profity i inne dziwne rzeczy, ale to myślę, że przyjdzie na to moment, że ja wam to po prostu opowiem. I ciężko mi było z tej firmy wyjść. Nawet menadżer do mnie przyszedł i mówi: Tomasz, no ale po co ty tam jedziesz? To wiadomo, no, jak w transporcie, czasami są upadki, czasami są wzloty, różnie jest, czasami są nerwy, zgrzytanie zębów i bla, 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 inne dziwne rzeczy, bo to tak, bo nie tak, bo tak, bo nie tak i tak to sprawa wygląda. Natomiast tak jak mówię, że zastanawiałem się nawet po prostu po wypisaniu z lewej strony na tej kartce tych wszystkich mało pozytywnych, czyli tych negatywnych spraw, których było oczywiście więcej, to przyszła taka refleksja. Ta refleksja była, no powiem szczerze, takim wstrząsem, dosyć dużym wstrząsem. Natomiast z pozytywów wyszło to, że no jednak jestem urodzony w Polsce, jestem Polakiem, moje miejsce jest tutaj. Kocham to miejsce, zawsze je kochałem. Każda dla mnie emigracja, czy to Wielka Brytania w 2005 roku do 2008, czy teraz ta druga emigracja. Także zaznaczam, ta emigracja nie była tutaj typowo, żeby tam wyjechać i tam żyć, mieszkać. Nie, tam było powiedziane, że jadę, chcę zarobić pieniądze na dom, których praktycznie nie zarobiłem, bo to też wam powiem w innym odcinku.
To było takie, no, przede wszystkim podstawą do tego powrotu było to, że mam wspaniałą żonę, mam wspaniałą córkę, mam świetnych rodziców i to było dla mnie też ważne. I myślę, że w naszym zawodzie tutaj transportowym jest tak, że no jednak można jest na tyle możliwości, że można oczywiście za jakieś tam mniejsze pieniądze to zmienić, ale z tą rodziną jakoś być. Można tak wycyrklować, żeby z tą rodziną być. W każdym razie, że ten dom no niestety trzeba skończyć. Trochę późno, bo tak jak mówię, już jestem przed 50, wszystko buduję sam. Wszystko robię praktycznie sam. Aczkolwiek jedną rzecz, która była, to też z braku czasu. To musiałem masę pieniędzy zapłacić za pokrycie domu blachą, bo no to był właśnie taki czas, gdzie no, ani mnie nie było, a no, budynek trzeba było przymknąć, nie? Żeby przed zimą i dlatego to na pilnym temacie było i to było dosyć zrobione właśnie dlatego tam zostało zapłacone to. Także myślę, że kanał tutaj powstanie, tam już w tym domu dużo jest zrobione. Ja bardzo serdecznie żałuję tego, że nie rozpocząłem tego projektu od właśnie od pokazania, jak ja to wszystko robię z tym budynkiem, czy z budynkami gospodarczymi. Na pewno duży po prostu, jakby to powiedzieć, żeby tutaj dobrze dobrać słowa, po prostu przed tym domem, no, nieraz klękłem, po prostu klękłem, ale siła zaparcia tego wszystkiego i to marzenie spełnienia tych młodzieńczych lat o własnym domu, o własnym podwórku, jak się to mówi, być takim niezależnym człowiekiem, powiem wam, że ona no, w końcu powoli zaczyna się spełniać. I to mi dodaje takiego, można powiedzieć, takiej motywacji, takiego kopa potężnego ten dom. Zresztą sobie tylko o nim pomyślę, że mam zrobić to, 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 tamto, automatycznie zaczynam działać.
Powiem tak, no ja nie mam jakiegoś tam sprzętu do nagrywania. Myślę, że to jest też jakiś tam projekt. Przede wszystkim chciałbym, żeby każdy sobie policzył tą złotówkę. Czy jest sens siedzenia za granicą, samemu oczywiście, ale to też jakby rozbić na dwie osoby i te dwie wypłaty, no to wiadomo, no z jednej wypłaty się żyje, z drugiej wypłaty się tam kupuje to, czy to, czy to. Jasne, ja rozumiem, ale tu serce po prostu jest cały czas tutaj. I ja powiem wam szczerze, że był taki moment, że ja się czułem, jakbym siedział w więzieniu. To są mega mało pozytywne uczucia. To jest, powiem wam, że nieraz zęby trzeba było zacisnąć i wiecie, no ja jako kierowca praktycznie można powiedzieć wychowuję dzieci przez Facebooka, czy przez WhatsAppa, tak? Także to moja córka ma 11 lat i ja jeżdżąc samochodem ciężarowym mało ją widzę. Jak i wcześniej jeździłem tam 3 tygodnie na jeden, czy teraz mnie nie było 3 lata w domu, to znaczy oczywiście no byłem na jakieś tam urlopy, no ale umówmy się, no co to jest 28 dni, tak, w roku, to jest po prostu nic. I to było już po prostu, już takie depresyjne sprawy wchodziły. Trzeba było się dźwignąć, trzeba było się podnieść i trzeba było sobie przetłumaczyć, trzeba było sobie to wszystko napisać i podjąć jakąś decyzję i wprowadzić jakiś plan w życie, żeby no tu jednak wrócić i dość, że skończyć ten dom, to jeszcze normalnie żyć i jechać gdzieś na jakiś wyjazd, na jakieś czasy, czy z dzieckiem w końcu, czy że ja już nie byłem od 2017 roku, odkąd kupiłem ten dom, powiem wam szczerze, że no nie byłem na żadnym urlopie. Mieszkałem nad morzem w Holandii, no to tylko tyle, że no ale tam morze zimne, <laughs> tam 5 dni, czy tam tydzień jest pogody w roku i myślę, że na początku <clears throat> właśnie ten pierwszy taki film, który chciałbym wam wrzucić, myślę, że to jest właśnie takie rozpoczęcie. Czy mi się uda, czy mi się nie uda, nie wiem. Zawsze mogę wrócić. Mam taką szansę. Ale nie chciałbym tego robić. Mam nadzieję, że spotkam na swojej drodze naprawdę przyzwoitych ludzi.
I kocham ludzi po prostu, ale nie lubię, jak mnie ktoś oszukuje, okłamuje i patrzy mi w oczy i próbuje mnie zreperować na parę złotych. No wiadomo, człowiek też rozumie pewne rzeczy, ale no, dopóki twoja rodzina nie zaczyna mieć źle, no to jest dobrze. No jak zaczyna rodzina mieć źle, no to właśnie się podejmuje takie decyzje. Właśnie trafiasz na ludzi w Polsce, mojego rodaków moich, tak? Trafiasz na takich ludzi, że no niestety, no przychodzi moment, że no nie widzisz szans dla siebie i no trzeba uciekać, tak? Bo dobrze, że jednak jest taka możliwość. Kiedyś tej możliwości nie było. Także kochani, jest 2:36 w nocy. Mamy dzisiaj dokładnie, to już jest 2 grudzień. Dobrze mówię? Tak, spójrzmy zegarek. Ślepy Tomasz nic nie widzi. 2 grudnia. Minąłem właśnie Czechowice, wracam do domu. Na 6 powinienem być. Jeszcze zdążę, jak córka na 8 pójdzie do szkoły, także myślę, że jeszcze zdążę przywitać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia.